Witajcie moi kochani, nazywam się Michał Pol, jestem youtuberem, a nawet jak niektórzy piszą widzowie, patomavenem w kanale sportowym i na moim kanale Polsport. I bardzo często dostaję prośbę o rozmowę od Was, widzów, a teraz pomyślałem sobie, że taką rzeczą od serca do wystawienia na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy idealną będzie spotkanie w tak zwanym reelu, czyli zaproszenie kogoś z Was, kto to sobie wylicytuje, do nas, do kanału sportowego, za kulisy, dowolnego programu. Mamy ich w ramówce bardzo dużo. Co chcecie? Może być Misja Futbol, może być Kurwa Sut, czyli program o Serie A, czy La Liga Bonita, czy Hejt Park z jakimś waszym ulubionym idolem. Taki backstage, zostaniecie tutaj podjęci jako gość przez nas. Pokażemy wam całe kulisy i oczywiście poczęstujemy naszym barszczykiem, który tutaj popijamy w kanale sportowym. Także bardzo zachęcam do licytacji, do dorzucania kasy do skarbonki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i do zobaczenia.
Hasło na dziś to graj, wystawiaj, licytuj, pomagaj.